Tu Magda z Madeline Paper Art. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmem, y, oczywiście z notesem y, mix mediowym. Jest to notes w kolorach jesiennych. Y, on powstał na specjalne zamówienie. Y, zresztą y, widzieliście jego y, odpowiednik trochę większy, jeżeli ktoś z Was oczywiście obserwuje na y, Instagramie. Y, Typowo jesienny, pojawiają się motywy liści, kolory też nawiązują do tej pory roku, także zapraszam Was do zobaczenia, jak on wygląda z bliska. Ten niewielki notes idealnie wpasowuje się w jesienną tematykę. Pamiętacie poprzedni notes na zapiski ciążowe? Wielkość tego notesu jest taka sama, czternaście centymetrów na czternaście centymetrów. Jego okładkę stworzyłam jednak zupełnie inaczej. Całość pomalowana jest bordową farbą, na której nakleiłam różne elementy. Pojawia się tu papier kraftowy z kolorowymi plamami, liście, napis oraz arkusze z akwarelą, które sama namalowałam. W środku nie mogło zabraknąć również ozdobionej okładki. To jest arkusz z kolekcji His and Hers trzynaście Arts. Na końcu pojawia się kieszonka z dwoma tagami, również z tej kolekcji. Z tyłu macie sporo miejsca na ich zapisanie. Oczywiście tym razem nie mogło zabraknąć Maszy, która bardzo chętnie pomaga mi przy tworzeniu. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, to nie ominie Was żaden nowy film, a już niedługo pojawi się kolejny. Cześć!
Widzisz? Ty, ja w każdym filmie się czeszę normalnie. Sobie poprawiam włosy, masakra. Cześć, z tej strony... A, kręcimy, kręcimy. Okej, no. O, Kiciuś przyszedł. Daj Kiciusia. Cześć, Kiciuś. A to jest mój Kiciuś. Kiciuś, przedstaw się. Zobacz, jaki ładny notes jest. Widzisz?